Pobłogosław mnie wołam, rozdaj łaknącym braciom, Panie Jezu, jedyny, Chryste nasz przewodniku. Umiłowani przyjaciele, Duch Chrystusowy, Duch Boży to jest właśnie światło nasze, wszystko. W sprawie nowenny pompejańskiej za przyczyną Niepokalanej Panienki Maryi, która w Pompejach swe niewymownie mocne i dobre zaproszenie złożyła w moje proste, małe, ale otwarte na wielkiego Boga serce dziecka Bożego, abym mówiła tę nowennę. Właśnie ono, to zaproszenie zostało ponowione właśnie w naszej parafii, kiedy właśnie dostałam jasną wytyczną, abym właśnie dalej modliła się na różańcu. Moje życie tak naprawdę inne, ale wolne, szczególnie uprzywilejowane, że mam czas właśnie cały dla Boga. Jest to wspaniałe święto, całe życie jest świętem, kiedy można właśnie też zdawać sobie z tego sprawę, że właśnie żyję, że jest ten czas, aby to po prostu oddychać. Bogu chwała. I właśnie tutaj po to, aby się podzielić z wami taką wielką radością. My po to jesteśmy też dla siebie i różne rzeczy się dzieją. To, że mogę spożywać pieczywo takie czy inne, że nie muszę się martwić o to czy tamto, że mam rodzinę, że mam przyjaciół, że mam braci, że są jeszcze ci chrześcijanie, którzy jeszcze nawet nie wiedzą, że Jezus, słuchajcie, że Jezus, chociaż są nawet i ochrzczonymi ludźmi, inni ludzie są, bardzo wielu jest takich, którzy są w różnych, rozmaitych potrzebach. Bardzo wielu ludzi jest, słuchajcie, w rodzie ludzkim, ale każdy wyjątkowy, żeby każdy z nas mógł poznać Jezusa. Też Maryja pokazuje nam prostą drogę, po prostu iść razem właśnie z Duchem Świętym przez krzyż do nieba. No Maryja oczywiście nie poniosła takiej śmierci jak Jezus, w ogóle nie umarła, ale to właściwie nie powinno być dla nas jakąś przeszkodą interpretacyjną, jeżeli porównujemy te dwie postaci, ponieważ one w jednym duchu, Bóg człowiek, no i ona, matka, dziewica Boga Rodzica, która rodzi nam Jezusa, chociaż tak naprawdę jest zwykłą, prostą osobą, właśnie prostą osobą, właśnie w tej nadzwyczajności, w tej niezwykłości, tej zwykłości właśnie Maryja.